Jeśli chcecie podejść bliżej, to nie musicie tak siedzieć, możecie sobie stanąć tutaj. Może ja ci przytrzymam ten stół. Jak chcecie tutaj podejść, to nie ma najmniejszego problemu.
No już jest rozgrane. Podgardełko. Pachwinka. Najdroższy element. Polędwiczka. I druga nóżka. I golonka. No i teraz mamy wstępnie to przygotowane do cięcia. Tniemy kark za między czwartym a piątym żebrem. Zaczynamy szynkę, ogon. I mamy kark z kością. Ogoniasty.
Kolega od razu segreguje rodzaje mięsa, tak? Bo tutaj ta część głównie pójdzie na przykład na salceson. Podgardle.
Akurat to wszystko tu salceson. Pasztet. Polędwiczka, no to polędwiczka, kark na grilla albo na gulasz.
Szynka jest duża, jak widać.
Szynka z kością. Na razie. No i dalsza część na pasztet. I teraz trzeba oddzielić żebra od boczku i schab od słoniny.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale Łukasz przed... <laughs>
I najlepszy schab jest taki, nieobrabiany, paketowany.
Tak. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale Łukasz przed przystąpieniem czynności rozbiorowych naostrzył sobie nóż. Czasem jak schodzę na rozbiór do kolegów, to robią to właśnie kilka razy w ciągu jednego rozbioru. Jest to spowodowane tym, że nienaostrzony nóż często gęsto po prostu szarpie mięso i to jest cięższa robota dla rozbiorowego, cięższa robota dla rzeźnika, jak ma po prostu nienaostrzony nóż. Wy jako kucharze też powinniście uważać na to i zwracać bardzo dużą uwagę na to, żebyście mieli sprzęt dobrze przygotowany, odpowiednio przygotowany, żeby noże przed pracą były odpowiednio naostrzone.
I pasztecik, i pasztecik, i słoninka.
Tłuszcz jest świetnym nośnikiem smaku i aromatu, więc nie należy się go w żaden sposób brzydzić, a taka słoninka czy właśnie taka jeszcze ze skórą, tak jak tutaj jest, świetnie się nadaje do tego, żeby ją stopić i przygotować z niej smalec, tak? Bardzo dużo ludzi używa do tej pory smalcu, który jest świetnym środkiem do smażenia i duszenia.
No i mamy boczuś.
Tak, ze skórą.
Normalny boczuś ze skórą. No i dalsza część słoniny.
Jak będziecie pracować z tym mięsem, bo zaraz będziemy wybierać, z którym mięsem, z którą częścią będziecie pracowali, To zauważycie, że to jest trochę inne mięso niż się kupuje w sklepie. Ono nie jest nastrzyknięte niczym, to jest wieprzowina bio i generalnie zobaczycie, jak się będzie zachowywała chociażby na patelni, gdzie mięso wam się niewiele obkurczy i niewiele wody z niej wyjdzie, a praktycznie w ogóle. O tym trzeba będzie pamiętać przy jakiejś obróbce, przy przygotowaniu mięsa do dalszej obróbki.
Do rosołu.
Znaczy tak, no ja jestem w ogóle ze Świętokrzyskiego, mieszkam w Krakowie. Jak usłyszałam, że na Podkarpaciu się gotuje rosół z wieprzowiną, to spadłam z krzesła praktycznie. U mnie jest wołowy z odrobiną jakiegoś drobiu, ale wieprzowy to na wywarze wieprzowym to ja chętnie ugotuję ogórkową.
A u nas no.
Jeszcze ziemniakami.
Jeszcze się nie.
Co takiego z ziemniakami? Rosół?
Tak, no.
O matko.
Bo nasi w życiu nie jadł z makaronem, tylko z ziemniakami.
A większość posłów prowadzi ziemniaków.
Tak.
Okej. Znaczy chyba mi się zdarzyło kiedyś z ziemniakami rosół, ale to chyba nie moje klimaty. Makaron od babci jest najlepszy na świecie.
I teraz mamy schab bez kości.
Pokaż warkoczyk, jaki ci ładny wyszedł.
Już. Wstępnie go troszeczkę obrobimy. I warkocz.
Jak kupujecie mięso w sklepie, to najczęściej jest to już tak obrobiony schab, że nawet tego ścięgna teraz tutaj z góry nie ma zasadniczo. I tutaj ta część, którą właśnie ostatnio odkroił Łukasz, jest częścią, która dochodziła do karku. I to jest najbardziej krucha część schabu, jaka tylko może być i najbardziej soczysta. Nie dość, że mięso jest białe, bo raczej schab jest biały, a kark tutaj nam leży i jest czerwony zdecydowanie. Ta część taka karku ze schabem jest najlepszym mięsem, zaraz po polędwiczce chyba.
Próbujemy szynkę.
Co na pewno trzeba uważać przy pracy z nożem. Jak zauważyliście, ten nóż jest cienki i ostrzony co chwilę. Łukasz, pochwal się swoją blizną.
Tu przebite na wylot, jak byczka rozbierała, a tu to już.
Już nie liczy. Teoretycznie robią to chłopaki u nas automatycznie, dosłownie. Podejrzewam, że jakbyśmy im zawiązali oczy, to też by sobie świetnie z tym poradzili. No ale zdarzają się wypadki. U nas na zakładzie żaden rzeźnik nie wejdzie bez odpowiedniego obuwia, bo czasem się zdarza tak, że nóż wyleci z ręki, a taka szpilka wbija się w but idealnie.
Był taki przypadek, koledze spadł, przebił całą stopę na wylot.
Także wy też powinniście pamiętać o tym, że na pracy w kuchni powinniście mieć odpowiedni strój, odpowiednie obuwie. Już abstrahując od tego, że po prostu ubrania się często gęsto niszczą, jak się wychodzi z kuchni i ten zapach całego chociażby tłuszczu czy wszystkiego innego przechodzi. Więc trzeba pamiętać o tym, żeby odpowiednio przygotować się do tego, żeby wejść na tą kuchnię. No i odpowiednie obuwie. <laughs> Kiedyś na jednych z warsztatów opowiadaliśmy właśnie, jak też Łukasz mu wspominał, jak kolega przebił mu się nóż przez stopę i jeden z kucharzy też mówił, że właśnie miał taką sytuację, tylko taki siekaniec mu się wbił w stopę. Więc od tamtej pory nie założę innych butów, tylko takie specjalne do pracy. To nie jest droga impreza, bo takie buty potrafią kosztować między 50 a 100 zł, a zdecydowanie będzie Wam wygodniej i zdecydowanie Wam będzie bezpieczniej. Co, Łukaszku, robisz?
Teraz zrobię łopatkę. Może ktoś będzie chciał bulas zrobić, to...
Wiesz co, chyba na warsztaty będziemy jeździć ze swoim stołem jeszcze.
<laughs>
<laughs>
A, tu gorąco chyba.
Tak.
A jeszcze się nie grzeje.
A w Bielawiczu mamy 2, 3, 4 stopnie.
Jest strasznie.
Praktycznie przez cały rok.
Tak, są momenty, że można tam schodzić i jest idealnie, ale i czasem jak już jest zimno na polu, to jak się wchodzi, to jest cieplej na tym.
No i dobra. Są elementy.
Tak.
A ja potrzebuję jakiegoś ręcznika.
Okej.
Na kuchni?
Tak.